Witajcie na moim kanale. Na początku chciałabym Wam bardzo podziękować za wszystkie subskrypcje i komentarze. Jest mi niezmiernie miło, że pozostawiacie po sobie ślad. Cieszę się tym ogromnie. Dzisiaj zapraszam Was na przegląd katalogu siedemnastego z Oriflame. Jest to typowo świąteczny katalog. Zatem zobaczmy, co jest w środku i jakie czekają na nas promocje. Tak prezentuje się katalog siedemnasty. Cudowna okładka, na którą uwagę zwróciło bardzo dużo moich koleżanek przez brokatowe wykończenie okładki oraz rodzinny charakter zdjęcia. Tutaj mam zaznaczone moje must have katalogu siedemnastego, o których wkrótce opowiem. W tym prezentowanym katalogu jest bardzo dużo promocji. Bardzo dużo promocji właśnie świątecznych. Na pierwszych stronach już możecie zauważyć świetne zestawy. Znajdziecie tutaj gotowe podpowiedzi, jak i produkty, z których sami możecie zrobić kreatywną niespodziankę dla bliskiej osoby. Ja postaram się Wam zaprezentować pięć hitów z katalogu oraz dodatkowe z dwa z oferty dodatkowej kup zanim znikną. A na końcu powiem o kilku ciekawych niespodziankach. Początek katalogu to propozycje zestawów prezentowych i wśród nich znajdziemy kultowy zestaw produktów Giordani Gold Essenza z perfumami. E, są to perfumy, które są hitem od lat w Oriflame. E, ich nuty zapachowe są bardzo takie kwiatowo-drzewne. E, z racji tego, że są to perfumy, więc zapach utrzymuje się bardzo długo. Ten zestaw mamy za sto dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy i w zestawie znajdziemy krem do ciała, perfumy oraz eleganckie pudełko. Dodam jeszcze, że tutaj dla klubowicza jest zniżka, czyli dwadzieścia procent. Jak zobaczycie mój opis do filmiku, tam będzie taka informacja, jak uzyskać tą zniżkę dla klubowicza. Prezentowany zestaw prezentuje się świetnie. Wystarczy dodać jakiś świąteczny akcent na pudełko, kokardkę, wstążkę i świetnie będzie wyglądał jako prezent pod choinkę na Mikołajki.
Pierwszym moim hitem katalogu są kapsułki Novage Nutri six. Muszę tutaj nadmienić, że w jednej kapsułce znajduje się sześć cennych naturalnych olejków. E, między innymi e, olej z sezamu, awokado, e, pestek brzoskwiń, e, perły pe- prerii, e, czarnej porzeczki i soi. E, ja mam opakowanie i troszeczkę zostało mi mało tych kapsułek, ponieważ e, używam, jestem z nich bardzo zadowolona. I naprawdę uważam, że ten produkt jest produktem must have z Oriflame, który powinniście mieć w swojej kosmetyczce, ponieważ te olejki są bogate w lipidy, kwasy tłuszczowe, witaminy i minerały. Głęboko nawilżają skórę i odżywiają zarazem. Stosuje się je przede wszystkim po oczyszczeniu cery przed nałożeniem kremu. I tutaj można je używać i na noc, i na dzień. Tylko pamiętajcie, że aby zachować taką stuprocentową regenerację, no warto je używać nie pod makijaż, tylko po prostu w taki sposób, aby cera mogła przystosować się do tych olejków. Więc warto na przykład nałożyć sobie kapsułki, krem i po prostu odczekać z tym makijażem. Kapsułki są w katalogu w cenie za siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Jest to bardzo atrakcyjna cena, są o wiele, wiele droższe w normalnej katalogowej cenie. Myślę, że warto. Przypomnę, że nie są doustne, <laughs> tylko stosuje się je bardziej do wcierania w cerę, rozsmarowania. Drugi must have to zestaw trzech produktów Giordani Gold. Mamy tutaj maskarę, kredkę i puder w perełkach. I powiem tak, maskara bardzo wydłuża ładnie rzęsy, podkreśla je, ma świetne właściwości odżywcze, nie brudzi skóry i nie rozsypuje się. Jeżeli chodzi o kredkę do oczu, jest bardzo trwała, łatwo się rozprowadza.
Kolor zostaje długo na powiece, jest intensywny dzięki napigmentowaniu. O ile dobrze pamiętam, ta kredka w swoim składzie ma witaminę E. Polecam ją zazwyczaj do makijażu dziennego, jak i wieczorowego, ponieważ jest bardzo trwała. Jeżeli chodzi o pudeł, puder, przepraszam, w perełkach, jest wykonany ręcznie przez włoskich rzemieślników. Kolor perełek można sobie stopniowo stopniować od takiego intensywnego po mocniejszy. Perełki zapewniają taki mm, rozświetlający efekt, ale jest bardzo subtelny. W swoim składzie mają minerały, które powodują, że skóra jest elastyczna. Możemy je zakupić w czterech wariantach kolorowych. Ja je posiadam już bardzo długo. Mogę Wam pokazać produkt, który mam. Mam go od chyba dwóch lat i ciągle używam. I pudełeczko wygląda w ten sposób. Natomiast w środku będą się troszeczkę prezentować też na wykończeniu, ale bardzo je lubię i bardzo mi odpowiadają. Tak jak już powiedziałam, mam je już długo i zobaczcie, ile tych perełek mi zostało, a było całe opakowanie, więc produkt jest bardzo wydajny. I ostatnio widziałam, że można go stosować też do mm, makijażu oczu, co jest bardzo ciekawe, ponieważ wystarczy taką, e, taką jedną perełkę, na przykład brązową, rozkruszyć i nałożyć na powieki. E, postaram się jeszcze wymieszać tutaj pędzlem i pokażę Wam na przykład na dłoni, jak e, prezentuje się pigmentacja. Nie wiem, czy będzie widać, ale no niestety mam słabe światło. Nałożymy jeszcze raz. I w ten sposób. Tak delikatnie. Mm. Cena tego zestawu to czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. A gdy pomyślicie jeszcze o zniżce dla klubowicza, to jest minus dwadzieścia procent, więc cena jest naprawdę zawrotna i myślę, że za takie produkty naprawdę warto jest tyle zapłacić i od razu je zakupić, bo wiadomo, z końcem katalogu może być różnie. Trzeci hit to typowy zestaw dla panów.
Nord for Men Sub-Zero oraz woda toaletowa Glacier. Produkty z serii Nord for Men Sub-Zero mają takie działanie bardzo nawilżające oraz dodają energii. Cudownie pachną taką cytrusową świeżością. I w zestawie mamy tak, dezodorant, żel do mycia włosów i wodę toaletową. Dezodorant antyperspiracyjny, siedemdziesiąt dwie godziny ochrony. Żel do mycia ciała i włosów jest takim produktem uniwersalnym, czyli produktem dwa w jednym. E, dodam tylko tyle, że ten żel chwali sobie bardzo mój mąż. Kiedyś nawet zwrócił mi uwagę, że skończył mu się produkt e, i powinnam zrobić większe e, zakupy e, lub zapasy, bo przecież no, zajmuję się kosmetykami, więc tym bardziej nie powinniśmy mieć takich braków. E, Idealnie nadaje się w podróż, bo nie, nie musicie, nie musicie zabierać dodatkowo szamponu czy żelu, ponieważ no, to jest produkt uniwersalny. Wystarczy przelać do mniejszego pojemnika i, no, i świetnie nadaje się w podróż. Ja mam ten żel akurat, e, przedstawię go, jak wygląda po prostu opakowanie i pojemność e, w ten sposób i ma dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Jeżeli chodzi o wodę toaletową Glacier, ma ona sto mililitrów, czyli jest bardzo wydajna, duży flakon. To jest produkt, który też świetnie nadaje się na co dzień, jako taka woda toaletowa codzienna, ponieważ ma świeże nuty zapachowe, do których należą właśnie citron, geranium i nuty drzewne. Jest to taki aromatyczno-świeży zapach, przy czym jest bardzo delikatny. Za zestaw zapłacicie czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Myślę, że w takiej cenie ciężko jest nawet znaleźć stumililitrową wodę toaletową, a co dopiero zestaw trzech produktów. Ciekawą opcją jest rozszerzenie tutaj tego zestawu o dodatkowe produkty z serii właśnie Nord for Men Sub-Zero, o produkty takie pielęgnacyjne ze strony trzydzieści dwa. Ja Wam pokażę tą propozycję.
Zobaczcie tutaj. I mamy tak, nawilżający żel do twarzy oraz piankę do golenia, która też ma takie działanie oczyszczające. Można się pokusić o ten zestaw tych dwóch produktów i razem stworzyć taką ciekawą propozycję prezentową wraz z zestawem z Glossier. Myślę, że to jest świetna alternatywa na rozszerzenie prezentu i podarowanie komuś już takiej pełnej pielęgnacyjnej serii kosmetyków. Czwartym must have'em katalogu są kosmetyki z serii produktów Beautanicals. Warto w nie zainwestować, ponieważ zawierają dziewięćdziesiąt pięć procent naturalnych składników, w tym osiem minerałów, jakimi są tutaj sód, potas, wapń, fosfor, magnez, cynk, miedź i krzemionka. Opakowanie tych produktów wykonane jest z recyklingu. I Oriflame tutaj proponuje nam ciekawy wachlarz produktów, ponieważ no, po raz kolejny mamy zestaw za dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt dziewięć i mamy w tym zestawie rewitalizujący żel pod prysznic oraz gąbkę złuszczającą z łupinami orzecha. Dodatkowo poza zestawem można na przykład lub można sobie nabyć regenerujący krem do rąk lub też mydło w kostce. Jeżeli chodzi o kwestię wyboru produktów, warto zastanowić się, co po prostu jest nam potrzebne. Jeżeli chodzi o regenerujący krem do rąk, to obecnie jesteśmy tak bardzo narażeni na przesuszenie dłoni, no ze względu na duże zużycie środków dezynfekujących, czy też częste mycie rąk. A ten krem ma takie działanie nawilżające i bardzo takie też wygładzające. On po prostu też regeneruje skórę naszych dłoni. Jest bardzo bogaty i kremowy, nawilża, zmiękcza i naprawia skórę. Myślę też, że warto jest zainwestować w te produkty, ponieważ ich formuła jest pozbawiona parabenów i silikonów i są to takie produkty bardzo naturalne. Kolejnym hitem katalogu będzie już ostatni hit, piąty.
To zestaw do brwi The One, zestaw taka paletka z dwoma odcieniami pudru, ciemniejszym i jaśniejszym. Jest to puder mineralny, a na końcu jest wosk do utrwalenia pomalowanych już brwi, do utrwalenia stylizacji. Nie ukrywam, że tą paletkę bardzo lubię. Wielokrotnie mi się przydała podczas wyjazdów, gdy na przykład nie zabrałam cieni, bo zapomniałam i nałożyłam te dwa cienie wymieszane na powieki i dały mi taki efekt, jakbym miała normalny cień. Też bardzo długo utrzymywały się na powiece. Zestaw jest bardzo profesjonalny. E, Oprócz palety posiada lusterko i dwa pędzelki. Jeden właśnie do e, pudru, e, a drugi do wosku. Cena jest naprawdę bardzo dobra, siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Natomiast zazwyczaj ten produkt na promocji jest za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Jeżeli dołożymy tutaj do tej ceny zniżkę dla klubowicza, wyjdzie nam naprawdę za niewiele ta paletka, za czternaście trzydzieści dziewięć. Myślę, że naprawdę warto jest zakupić ten produkt, tym bardziej, że bardzo ładnie wygląda, jest naprawdę produktem profesjonalnym do stylizacji brwi, jak i również takim uniwersalnym, ponieważ można spokojnie użyć pudru jako cień. Z katalogu to już będą wszystkie moje must have'y oraz hitowe produkty, które ja proponuję do zakupu w katalogu siedemnastym. Natomiast przejdziemy sobie teraz do oferty dodatkowej, kiedyś nazywanej Kup zanim znikną. I z tej oferty mam wybrane dla Was dwa hity. Wybrałam takie najciekawsze produkty. Dodam jeszcze, że produkty z tej oferty, z tej broszury bardzo często szybko się sprzedają i może ich na przykład już nie być, dlatego to jest taka oferta dodatkowa, nazwana właśnie Kup zanim znikną. I pierwszym produktem będą kosmetyki z serii Eco Beauty. Mamy tutaj mleczko oczyszczające oraz tonik. Są to kosmetyki naturalne.
E, mają one ochronny wpływ na skórę, posiadają certyfikat EcoCert, EcoCert Organic. Są bardzo e, w dobrej cenie, ponieważ możemy mleczko kupić już za trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, natomiast tonik za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Jako produkty, które nie zawierają parabenów, nie zawierają silikonów, są w bardzo dobrej cenie, więc myślę, że warto po prostu w nie zainwestować. Drugi produkt to będzie seria dla całej rodziny. Przejdziemy sobie tutaj i mamy Loving Care. W ofercie mamy kremowy żel pod prysznic oraz y, również szampon dwa w jednym z odżywką do każdego rodzaju włosów. Produkty te są bardzo pojemne, mają siedemset pięćdziesiąt mililitrów. Są bardzo wydajne i są produktami dla całej rodziny. Zawierają naturalne mleczko migdałowe w swoim składzie o bardzo takim cudownym, delikatnym, kremowym zapachu. Dodam tylko, że kosmetyki mogą stosować dzieci od trzeciego roku życia. W broszurze jeszcze jest dużo dodatkowych ofert, gdzie można skorzystać, nabyć kosmetyki w niższych cenach bądź też wyprzedażowe akcesoria. Warto po prostu zerknąć, zobaczyć, może komuś coś się dodatkowo spodoba. Jeżeli wydasz sześćdziesiąt dziewięć złotych na zakupy w katalogu siedemnastym, możesz skorzystać z ciekawych ofert, czyli zobaczmy, co możesz kupić. Zestaw kolczyków za jedyne pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Uwaga, tutaj jest ograniczona ilość, dlatego warto zrobić zamówienie pierwszego dnia i skorzystać z oferty. Tutaj w-, istnieje też wielokrotność, czyli możemy zamówić tyle kolczyków, ile zrobiliśmy zakupów za sześćdziesiąt dziewięć złotych. Kolczyki też, myślę, mogą być takim fajnym dodatkiem do prezentów. Dodam jeszcze, że akcesoria z Oriflame są wykonane bardzo dobrze i, e, dodatkowym też plusem tych akcesoriów jest to, że zawsze są ładnie pakowane. Zobaczcie, tutaj na przykład są zapakowane w piękne takie pudełeczko z akcentem złotym. Trzy pary za pięć dziewięćdziesiąt, nawet ulubionej klientce dorzucić do a, zakupów. E, naprawdę warto, warto zainwestować. Druga propozycja to świeca sojowa. Ona jest zawarta w katalogu na piątej stronie. Piątej i czwartej.
Dodam tylko tak, że świece sojowe palą się o wiele dłużej niż zwykłe. Do tego są naturalne i cudownie pachną. W sklepach świece sojowe są w ogóle o wiele droższe. Ta świeca akurat ma dwieście gramów, więc będzie duża. I w niewielkiej cenie po zniżce dla klubowicza możecie ją zakupić za dwadzieścia trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Oczywiście jest to naprawdę mm, fajna promocja i myślę, że warto w nią zainwestować, cieszyć się pięknym zapachem świecy. Ona jest o zapachu pomarańczowym, czyli takim typowo świątecznym zapachu. Tak jak mówiłam, skład stuprocentowy olej sojowy i naturalny wosk mineralny. Trzecia oferta jest ofertą na katalog numer jeden, czyli jeżeli wydamy w tym katalogu sześćdziesiąt dziewięć złotych, możemy odebrać w katalogu pierwszym e, perfumy z balsamem perfumowanym e, za czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, dla klubowicza za trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. E, perfumy są o zapachu orientalno-owocowym. E, nuty zapachowe to kandyzowana wiśnia, e, kawa e, i drzewne piżmo. Jest to bardzo orientalny zapach, który będzie również bardzo trwały oraz mocny. Zobaczcie, jest cudowna również buteleczka, będzie ładnie eksponować się w łazience na półce. Wszystkie oferty z broszur, tak jak już wspominałam wcześniej, łączą się. Czyli jeżeli wydamy sześćdziesiąt dziewięć złotych, możemy mieć i ten zestaw w katalogu pierwszym, i właśnie kolczyki, i również jeszcze możemy zakupić dodatkowo świeczkę. Zachęcam osoby, które chciałyby złożyć zamówienie lub też spodobały Wam się jakieś produkty z Oriflame, które tutaj dzisiaj przedstawiłam. Zapraszam do składania zamówień przez mój sklep Beauty Store. Link jest w opisie. Natomiast również zapraszam do zapisu do klubu Oriflame, gdzie otrzymacie zniżkę minus dwadzieścia procent na zakupy. Myślę, że warto dołączyć, ponieważ dla nowych klubowiczów jest świetny program Witamy.
w którym za zakupy można otrzymać torebkę. Jak i również zbliżają się święta i myślę, że robiąc zakupy, myśląc o bliskich i szukając odpowiednich prezentów, jeżeli zakupicie je ze zniżką minus dwadzieścia procent, na pewno Wasz portfel tego bardzo nie odczuje. Dlatego zachęcam do zapisu do klubu. Link również w opisie. Natomiast dziękuję Wam również za uwagę. Dajcie znać w komentarzach, jakie Wy produkty wybraliście z katalogu siedemnastego, co postanowiliście kupić, co Wam się sprawdziło, co po prostu jest bublem, jeżeli jest. I zapraszam również do subskrypcji kanału. A myślę, że będzie jeszcze więcej takich filmików. Gorąco Was pozdrawiam i życzę owocnych zakupów. Pa, pa!